Ciekawy jestem, czy to będzie działało w ten sposób. Co? Bateria umarła całkowicie. Cześć, witam was serdecznie. Trochę świeci słońce, chociaż dzień jest w sumie ciepły, teraz jest 70, to nie wiem ile to jest stopni Celsjusza. 15? Jest cieplutko, ale wczoraj było zimniutko. I dzisiaj do was przychodzę z takimi dwoma w sumie topikami, które się nakryły. A pierwszy topik jest związany z wydatkami, które no bardzo często my tutaj żyjący musimy ponieść, zjeżdżając do Polski. Wiadomo, że każdy ma jakieś tam inne stawki, inne wydatki, ale tak naprawdę taki zjazd do Polski, szczerze wam powiem, liczy się w około w tysiącach dolarów i często to jest takie minimum 6, a zahacza i nawet o dyszkę. Także tak liczyłem ostatnio nawet z jednym, z drugim znajomych, zapytałem ich, jak tam wygląda <laughs> i właśnie jeden ten z moich znajomych mówi, no słuchaj, 10 tysięcy, dlatego powiedziałem ten budżet. Ja w sumie blisko byłem dychy też i no tak to wygląda niestety, że ten zjazd do Polski, wiecie, tutaj w Stanach Zjednoczonych, jak napracujecie na etacie, bardzo często jest 0 dni wolnych w pierwszym roku, albo w ogóle wam nie dają, bo tak jest, albo wy jesteście B2B i bardzo też tutaj kombinują, więc no tak to jest, nie? Bo tu chodzi o to, że oni nie chcą być potem posądzeni, jakby coś się stanęło i w ogóle, i ubezpieczenie zdrowotne jest bardzo drogie, więc to po prostu tak to wygląda i no i wiadomo, my nie mamy tutaj tego komforciku, co nie ma, wy macie w tej Polsce i w tej Europie, że jest, nie wiem, 20 parę dni na początku, chyba 1 czy 2 czy 3 czy 4, a potem jest 28 dni wolnych i możecie robić, rządzić, macie L4 i nie wiadomo co jeszcze i wolne jeszcze wam dają w okolicach świętach, tak jak pamiętam, jak w jakiejś tam firmie pracowałem, 3 tygodnie w święta wolnego. Oni by tu oszaleli, jakby tak szefuncio albo nie wiem, no szefuncio by wszedł do nich i powiedział, ty ziomuś, święta są, nowy rok, siedź w domu, siedź, my będziemy płacić. <laughs> Na pewno. No i teraz tak. Teselka? Fajna ta Tesla jest. I teraz tak, no tyle to mniej więcej kosztuje, bo wiecie, no nie ma dni wolnych, więc trzeba bardzo często po prostu, no tak abyście, ja nie wiem, nie jedziecie na jakiś tam okres czasu i też się nie opłaca na krótko, ja te 3, 4, 5 tygodni to jest takie optymalne, więc nikt wam za to tutaj nie zapłaci i nie macie tego w ogóle.
Jeszcze tak, ja na przykład lecę, bo też się do tego odnoszę, że lecę na wesele i dlatego te dwa topiki się połączą. I na przykład wyobraźcie sobie, że ja lecę w sierpniu. Także no to jest praktycznie najdroższy bilet, jakikolwiek można kupić. Ja też tak nie mogę lecieć byle w który dzień. Muszę sobie to dostosować raczej do tego, co tu robię, niż do tego, co tam. I cenę ogólnie tego samego biletu, chociażbym bardzo chciał. Hold on, muszę sprinta tu wcisnąć, bo mnie to... Z powrotem na Eco. Advance Eco. Eco coś tam, nie wiem. I tak. Więc i zliczy się to zawsze tak, mówię, w tysiącach dolarów, bo jest też strata tego, że człowiek nie zarabia, bo nie mamy tych dni wolnych. Strata jest tego, że musicie wydać na bilet. Potem zazwyczaj jak się jedzie w tamtą stronę, to wiadomo, że każdy oczekuje, że to ty wydasz, a nie, że oni będą na ciebie wydawać. Chociaż to wiadomo, że to wszystko zależy, ale tak mówię też z perspektywy tego, co ja z chłopakami tutaj rozmawiałem. Gdzieś wyjechać, coś porobić, bo wiadomo, jak się przyjdzie do Polski, to też chce się coś podziałać, gdzieś iść, coś pozwiedzać, popatrzeć, kupić coś. Więc taka wycieczka faktycznie kosztuje. I nie jestem odosobnionym przypadkiem, więc to jest już potwierdzone przez kilka osób. Więc wiecie, no tutaj na przykład jak pani młoda ostatnio była takie krótkie wesele, miała 20 chyba osób z Polski, zapłaciła wszystkim za bilety, więc w tą stronę, jak widzicie, jakoś się szybciej ludzi sponsoruje, w drugą stronę nas nikt nie chce sponsorować, żebyśmy do was przylecieli. Dlaczego to tak jest? <laughs> Ja się z tym nie zgadzam. Korwetka srebrna. Dlaczego to tak jest? Powiedzcie mi. No i dobra, to jest taki temat, dlatego to jednak kosztuje, więc z takiej perspektywy, bo tutaj jak to oglądacie z Ameryki, to wiecie, o czym mówię. Natomiast tam z Polski to wszyscy myślą, że złote zęby, złote łańcuchy, dolary i wjeżdżamy, nie? Na Polskę. No to niestety tak nie wygląda, to kosztuje. Tak mój kumpel powiedział, słuchaj mi, ja chciałem latać do Polski 2-3 razy do roku, no ale jak ja muszę dychę wydać, to mówi, jak uzbieram <laughs> na jedną wycieczkę, to będzie wszystko. A wiecie, tutaj za dyszkę to można naprawdę poszaleć, można sobie popływać, nie wiem, jakiś sobie wziąć ten trip tym stateczkiem, na Florydkę pojechać. Naprawdę dużo rzeczy można porobić za te pieniądze. A w Polsce to tam co można porobić, jak się zjedzie i się to wszystko wyda na to wszystko.
No ale dobra, nieważne, no troszkę to kosztuje, więc takiego trochę zrozumienia z tamtej strony by się przydało. Szczególnie dla tego mojego kumpla, który tam za każdym razem musi ten, proszę, jak to usłyszałem, ile on tam musi wciskać, ile z niego biorą, wyciągają biedaczki tam. Czy potrzeba, czy nie potrzeba. No ale dobra, druga sprawa. I w sumie to jest taka sprawa, która pojawiła się ostatnio.